Lepiej. Panie Piotrze, dobry wieczór. Dziękuję panu za wczorajszą pomoc. Byłem dzisiaj i pan doktor powiedział, że z rehabilitacją trzeba poczekać, ale konika szachowego trzeba ściskać. Nie gram, żeby mi goniec nie zbił konisia. A po co ten tu przyszedł? On tu stoi źle, panie Tadeuszu. To już może pan do turnieju zapisać. Kto się jeszcze do turnieju nie zapisał? Zachęcam. Goniec na D7 stoi źle. Z tym gońcem czarne mają problem w obronie królewsko-indyjskiej. A gramy niespodziewanie dla wszystkich obronę królewsko-indyjską. Bez pionka na D4 nie ma obrony królewsko-indyjskiej, z pionkiem na D4 jest. Teraz można spytać tego konisia, dokąd on chce iść. Ale zagramy H3, żeby tego gońca nie korciło na G4. Zagranie H3 nie puszcza skoczka, który atakuje gońca, i nie puszcza gońca, która podwiązuje skoczka. To sposób walki. O! Teraz już możemy zagrać. E5 niedobre, bo nie ma ruchu F5. I tu trzeba zagrać szybkie B4 i C5. Dobry wieczór, panie Michale. Także, panie Piotrze, jeszcze raz dziękuję. Zdjęcie rentgenowskie pozytywne. O! A zablokuję. A co mi tam? Tu będę atakował, tam zablokuję, a tu będę atakował. No nie. No tak to nie. Będziemy się bawić. Raz zbiję. Tu zbiję. A tu zostanę z wolnym pionkiem.
Gońcem chcę tu podwiązać. To niegroźne. Bronimy się. Czy tu lepiej? Paka tak, jak mówią Rosjanie. Tu grozi. Ale najpierw przyjdziemy wieżyczką. I tu jeszcze mamy ruch gońcem. Skoczek idzie na bardzo ładne pulko. Tylko po co on tam idzie? Na te... Aha, a może on tu idzie? Paka tak. Możemy pchnąć piona. Tu chcemy zbić piona. A jednak idzie tu. No ładnie to tak. Bronię się. Tu groził zabić przeciwnik. Bardzo ładnie groził. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. No. Idą dwa. Na C4 bijemy łobuziaka. Idą dwa. No a nie, no tak to się nie będziemy bawić. Bronimy, uciekamy spod gońca.
Uciekamy spod gońca. Jeszcze trzeba tę wieżę postawić tu. Koniś się nie bardzo mieści. Nie, nie, no tego to my bijemy. Natychmiast wieżą tu. Ajajajajajajajajaj. No to idziemy. Na punkty. Przyczółek, forpoczta, placówka. Nie, nie, panie Pawle, proszę cofnąć to. Nie gramy Unlimited. Nie gramy, panie Pawle, Unlimited. Gdzie ten hetman biedny pójdzie? No nie. Tak to się nie będziemy bawić, panie Tadeuszu. Pierwszeństwo bicia mam. Hetman wisi. Tak ładnie pan grał, tak pomysłowo. Nie szkodzi. Zróbmy krótką analizę. Goniec na D7 stoi fatalnie. To nie jest miejsce dla gońca. Tu nie puszczam gońca na G4. Wieża na 8 stoi źle. Naturalna kontrgra. F5 nie wchodzi. Pozycja czarnych po prostu jest trudna. To nie pomaga. Tu już lepiej było próbować zamurować. Co też nie pomagało. No ale A, pion na D6 podstawiony, panie Tadeuszu. Nie widzieliśmy obaj. I tutaj takie łapki jednoruchowe. Wieża D1, lepsze od razu wieża D1. Skoczek G5 mi pokazuje. I skoczek D2. Wszystko się trzyma. On pisze, że pozycja jest równa. I ano pogoniec H6 to tam jest jakaś taka jest. A potem to się sypie. I C5. I piony idą. Tego to przegrywa. Ale odejście na D7 gorsze. Wieża FD1. C6 od razu wygrywa. Skoczek D4 na punkty. Skoczek D6 znowu wygrywa. Hetman B2 wygrywa. C6 wygrywa. A skoczek D3... Uwaga, kiedy ktoś nam napadnie na hetmana, ma pierwszeństwo bicia. Atak na hetmana jest ryzykowny, bo bijemy jako drudzy. Pomijając wszystko inne, ten hetman może nawet gdzieś uciec. Ale to wygrywa. Dziękuję, panie Tadeuszu.